W, w obszarze procedur stanowienia prawa <clears throat> takim głównym koordynatorem w rządzie wydaje się być minister Łukasz Schreiber, który pełni kilka ważnych funkcji, które wymienię teraz. To jest przewodniczący Stałego Komitetu Rady Ministrów, sekretarz Rady Ministrów oraz przewodniczący Zespołu do spraw Programowania Prac Rządu. W związku z tym w zasadzie w jego kompetencji powinna być koordynacja tych prac. W związku z tym także koordynacja procedowania nad ustawami i rozporządzeniami i koordynacja konsultowania tego. No, naszym postulatem od wielu miesięcy jest, żeby poprawić jakość tego, tych procedur, w tym konsultowania, no tak, żeby to wpływało już pozytywnie, a nie negatywnie na warunki prowadzenia działalności gospodarczej. To jest taka ogólna, ogólny postulat. Natomiast w szczególności teraz, kiedy mamy już, zaczął się drugi rok pandemii i ten rok pandemii wpłynął drastycznie na zmianę sytuacji przedsiębiorstw i właściwie całego życia gospodarczego, no to właściwe prowadzenie tych konsultacji dotyczących zarówno takich rutynowych działań legislacyjnych, jak i wprowadzania pewnych programów, w tym programów odbudowy gospodarki po pandemii, no jest tym ważniejsze, tak? W szczególności byłoby to, jeżeli by ta poprawa nastąpiła, byłaby zgodna z zaleceniami Rady Unii Europejskiej wzywającej polski rząd do podjęcia w tych latach działań mających na cele, na celu poprawę klimatu inwestycyjnego, w szczególności poprzez, przypominam, już o tym wspominaliśmy, ochronę niezależności sądów, ale także zapewnienie skutecznych konsultacji publicznych i zaangażowania partnerów społecznych w proces kształtowania polityk gospodarczych i społecznych. I teraz <clears throat> mamy tutaj konkretną sytuację, w której mamy pewną, pewne zagrożenia związane z tą sytuacją, ale także i oczekiwania i nadzieje. Otóż, no, jak wiemy, polski rząd i parlament w najbliższym czasie muszą podjąć pewne decyzje co do kształtu i konkretnego zakresu Krajowego Planu Odbudowy, no, czyli w stosunku do obszaru, którego wartość wynosi około pięćdziesiąt osiem miliardów euro na najbliższych kilka lat. Oraz oczywiście także co do sposobu wydatkowania funduszy europejskich z perspektywy finansowej do dwudziestego siódmego, do dwudziestego siódmego roku. Tak. No i dla efektywnego zarządzania i wydawania tych środków finansowych pochodzących z budżetu Unii, no niezbędne jest zapewnienie współpracy podstawowych podmiotów, czyli administracji rządowej i samorządowej, a także wielu interesariuszy, w tym organizacji takich jak organizacje biznesu. A nie tylko oczywiście.
I w związku z tym dla osiągnięcia tego celu w kilka dni temu Senat Rzeczypospolitej Polskiej przyjął projekt ustawy o Agencji Spójności i Rozwoju. Jako, jak, przyjął ten projekt jako własną inicjatywę legislacyjną. Ten, celem tego projektu jest utworzenie takiej politycznie bezstronnej i profesjonalnej agencji, której zadaniem będzie programowanie i zarządzanie środkami finansowymi Unii Europejskiej z pakietu odbudowy. Intencją projektodawcy, czyli Senatu, jest, żeby ta agencja stała się tak zwaną instytucją zarządzającą, o której mowa w rozporządzeniu Parlamentu Europejskiego. To znaczy taką instytucją, która będzie ponosić główną odpowiedzialność za skuteczne i efektywne wdrażanie funduszy. Jednym słowem, ta agencja miałaby zajmować się wypracowaniem kryteriów i oceną projektów, a także rozdziałem pieniędzy unijnych, no i oraz ocenianiem wykonania projektów i podejmowania ewentualnych decyzji o, nawet o zwrocie funduszy. W skład tej agencji, <clears throat> takiej rady tej agencji wchodziliby przedstawiciele zarówno parlamentu, jak i oczywiście administracji rządowej, ale także samorządu terytorialnego. I w związku z czym, domagając się powołania takiej wiarygodnej i kompetentnej instytucji zarządzającej, no wydaje się, że środowiska przedsiębiorców popierają ten ważny projekt i liczą, że Sejm go uchwali, bo to z Senatu musi pójść jakby z powrotem do Sejmu, żeby to przeszło całą ścieżkę legislacyjną, no a z kolei prezydent podpisze to bez zbędnej zwłoki, jak to miało miejsce w przeszłości. Stąd mamy nadzieję, że zakończy się to pozytywnie i taka bardzo ważna instytucja, która kompetentnie będzie zarządzać tymi funduszami i nie będzie dochodziło do takiej sytuacji, o której słyszymy wielokrotnie ostatnio, że niektóre na przykład wielkie miasta nie otrzymują tych funduszy, bo są decyzje motywowane przede wszystkim politycznie, nie będzie miało w przyszłości miejsca. Bardzo dziękuję.